Niezbędnik Belli to pamiętnik, notatnik i kalendarz w jednym. Dostępny na bellastyle kropka p l, gdzie znajdziesz też wiele, wiele innych epickich produktów. Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Vito.
Yo, siemanko, z tej strony Vito.
I gramy dzisiaj w gierkę Simon Says. Często pisaliście mi ją w komentarzach właśnie, aby w nią zagrać, więc gramy. Do końca nie wiemy, o co tutaj chodzi, ale myślę, że będzie śmiesznie, dlatego jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał i dzyndzolcie dzwoneczkiem. Wpadajcie również na bellastyle kropka p l. Pierwsza rundka widzę tutaj już była, a znaczy zadanie. No i czekamy na kolejne.
Mm.
Nie dotykaj yy, tej podłogi.
Podłogi, a to gdziekolwiek chyba mamy stanąć.
Okej, czyli chyba tak, zobaczymy. Ja ogólnie...
Tak mi się wydaje.
Jest dobra, przetrwaliśmy.
Ej, a dlaczego oni padli?
Bo wiesz co? W ogóle to jest jakieś to dziwne.
What?
On czasem jak mówi nie, to trzeba to zrobić?
Bo to jest zależy, co ta osoba tam wybiera później, co nie?
No.
Stand on the yellow button.
Czyli ja chyba nie sądzę, żeby y, ten...
Eee...
Zobaczmy. Widzisz?
Tak, bo on powiedział, że nie.
No.
Bo my nie wiemy, czy on mówi, że mamy to zrobić yy, i mówić, że tak, czy że nie. Także to jest takie dziwne trochę.
Trochę dziwne, y, no i trzeba trochę liczyć na farta.
<laughs> Ale fajne. Dobra, hurry, grab a coin. Dobra, zbieram szybko.
Ja nie, ja chyba nie będę zbierać. Bo jak ci pokazywałam instrukcję, to jak on tak mówił, to chyba nie wolno.
No ale zbierz, bo żeby nie zostać wyeliminowanym.
Nie, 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 nie.
Ej, ja padłem.
Nie, nie, nie. Widzisz?
Czyli co, nic mam nie robić?
Jak on mówi... Jak on...
What?
Jak on mówi don't, czyli to, to masz to zrobić, a jak on mówi na przykład samo jakiś jump, to nie wolno tego robić.
Okej.
Yy, no nie wiem, może coś, nie wiem, o co chodzi?
Survive the spikes, czyli uważaj, żeby cię te spikesy nie załatwiły.
No to uważam, no. Nic takiego nie robię. Yy, yy, stoję tu ciągle, gdzie stałam, prawie że.
Nie wiem o co, nie wiem za bardzo o co chodzi właśnie, czy on jak mówi, że mamy...
I one tu nie rosną. Dobra, pójdę tu.
Yy, o, no nie wiem.
Okej, okej. Przetrwam? Jest, dobra, przetrwałam.
Ja muszę to sprawdzić, o co tu chodzi.
Możesz to sprawdzić, ale ja widziałam właśnie, są różne wersje tej gry. Yy, ta niby nie jest oryginalna, ale jest bardziej kolorowa, więc wybrałam tą. <laughs> Także, yy, co? Yy, musimy przetrwać, ale... Yy, ciekawe, czy my to przetrwamy, jak przeskoczymy. Pewnie nie wolno skakać przez to, tak mi się wy... Chociaż... Hmm. Ten przeskoczył i żyje.
Nie wiem.
No dobra, zobaczymy.
Do not survive, czyli nie przetrwaj, on tu pisze.
Nie przetrwaj?
No niby tak.
O nie, o nie.
Ale nie wiem, o co dokładnie tu chodzi.
Ale chodzi jednak o przetrwanie.
Nie wiem, dziwne to jest.
Widzicie? Jakie to jest w ogóle podchwytliwe wszystko, ja nie wiem. Wy pewnie znacie tą gierkę.
Dobra, ja będę Simonem w następnej rundzie.
Fajnie. To, to dajcie znać w komentarzach właśnie, yy, jak wam poszło w to.
Uważaj, bo tu spliff będzie.
No i właśnie, ja nie wiem, co ja mam...
Uważaj, uważaj, nie wpadnij tylko.
Muszę uważać na te dziury. Jest nas tu dużo i każdy robi... Chociaż one same się też robią, te dziury.
Same, same się robią.
No i jak ja mam to przetrwać? Jest mega ciężko. Nie wiem, czy będę skakać, czy nie. Chyba nie, dobra. Dobrze, że mamy odliczanie, to coraz lepiej.
Nie, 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 uciekaj tylko.
Ej, no gościu, odsuń się, a nie mi tutaj. On specjalnie chyba tą dziurę chciał zrobić.
Dwie minuty zostały.
Dwie minuty? Siedem sekund tej o. Wow, prawie, prawie! Już jest coraz gorzej. Już jest ich coraz więcej.
<laughs>
No nieźle, ale dobra. Ej, okej, już się wystraszyłam. Chciałabym to schować, bo mi to przeszkadza.
Nie da się tego schować właśnie.
Dobra, właśnie widzę. Okej, czekam na kolejne zadanko. Yy, jeszcze, dobra, dwie minuty. Czemu on nic nie wybiera? No dawaj.
No spokojnie.
Okej.
Do not stand on the green button. Dobra, to nie stawaj.
Czyli nie stawaj, dobra.
Ale może to jest właśnie, że stawaj! Nie.
Ta? Dobra.
No to ja nie rozumiem już tego, bo tu było teraz, że nie stawaj, więc e, powinno się stanąć. Nie, nie kumam tego.
Co nie?
<laughs> Dziwne to jest. Ja muszę być Simonem, dopiero będę wiedział, o co chodzi, bo tak to ja nie wiem.
Okej. Okay. Dobra, coś będzie strzelało chyba.
Survive the bullets.
Yy, gdzie? Tu. Aha, dobra, w tę stronę, ale oto w każdą. A ja nie mogę odwrócić kamery w żaden sposób.
Uważaj.
Ale ciężko.
Dlaczego nie możesz?
Znaczy nie mogę już odsunąć, tylko mogę tak patrzeć najlepiej. Ale jeszcze płatki mi zakrywają. Ej, ciężkie to jest trochę.
Ciężkie, ciężkie. Sama zostałaś w ogóle.
Naprawdę?
Tak.
O ja, i co? Ciekawe, czy Simonem zostanie osoba?
Nie, nie, ja będę Simonem, bo już sobie kupiłem.
Ogon!
To więc e, ja będę kolejnym Simonem.
Aha.
Muszę zobaczyć, o co tu będzie chodziło.
Ty, no nieźle. O, zobaczcie, tu jest...
Czyli Simon wygrał chyba.
No, tak.
No wygrał, bo czas y, nie, nie ten.
Y, zgadza się. Tu jest ładny świat, są jakieś pety, można...
Simon wygrał.
O, jakie ładne Pikachu. Okej, sprawdźmy, ale po co mi te pety, to ja nie wiem w ogóle. Nie wiem, ile mam diamentów.
No tak o, dla zabawy tylko.
Zero diamentów mam.
Jak wyjść ze spectate mode'a? A tak, dobra.
No tak samo. Tutaj mamy jakieś takie bronie jakby, ale ja nie mam żadnych diamentów, zero.
Są skrzynki jakieś.
Czyli pewnie te diamenty są za wygraną. Możemy pójść na skrzynki, ale... Yy...
Emoji się dostaje, to nuda.
Emoji, ale co? Co mi po tym emoji?
No nic właśnie.
To jest taki train na przykład, czy coś, ale nawet nie mam tyle y, kasy.
Dobra, już będziemy zaczynać, uwaga.
Także dobra, zobaczymy.
No ja muszę być, bo ja kupiłem za pięćdziesiąt robuxów.
Ty, no to zobaczymy, czy właśnie... Ej, czy cię oszukają?
Nie, nie.
Ja... Dawaj, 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 dawaj.
No, nie, no będę ja.
Będziesz ty.
Ha, ha, ha.
Aha, okej, dobra, fajnie.
Zobaczymy teraz, o co tu chodzi.
No i dobra, zobaczymy. Jestem ciekawa, też bym chciała być, ale chyba nie mam robuxów.
No to może w kolejnej rundce będziesz.
Nie pamiętam.
Dobra, ja wybieram tylko, co będzie w kolejnej rundce. Time to dance. Do not survive.
Aha, okej.
Survive the discotheque. Czyli ja zaznaczam, że musicie przetrwać dyskotekę.
Dobra. Czyli... Not go to the... Aha.
Nie wiem, o co tu <laughs> chodzi.
Ej, patrz.
Do not stand on the yellow. Ja coś wybrałem, ale nie wiem, o co chodzi.
I nikt nie poszedł. I dobrze, ja przetrwałam.
<laughs>
Okej. Ej, ta gra jest ogólnie dziwna.
Nie, ja coś tu naklikałem.
Wiele osób...
Dobra, okej. Hats. Dobra, to teraz na żółty nie wiem, czy macie stanąć, czy nie. Eee, press the button.
A, bo ty z wyprzedzeniem wybierasz i ty mi teraz mylisz wszystko.
Tak.
O, ja słuchałam ciebie.
Naprawdę? No to bardzo dobrze, o to mi chodziło.
No. No i wszyscy padli właśnie.
Juhu!
Tym sposobem.
Wygrałem!
To bez sensu! Ja nie wiedziałam, że ty to z wyprzedzeniem robisz.
<laughs> Bella, ale tu nie wiadomo, co tu się wybiera w ogóle, ja nawet nie wiedziałem, o co chodzi za bardzo.
No ty nie wiesz, ale ja czytałam jakąś instrukcję i mniej więcej coś tam wiem, no dlatego też przetrwałam.
No wiesz, że nie wiesz dalej, bo mi nie wytłumaczyłaś nic.
Bo jak ja ci mówię, a ty nie rozumiesz, no mówię ci, jak masz don't, no to don't.
No to powiedz, o co chodzi. No. Czyli co, mam to robić, czy nie?
<laughs> No nie wiem, to zależy.
No to właśnie, no to jak ty mi to tłumaczysz?
<laughs>
Właśnie, no, no to, no powiedz to, wytłumacz to, no.
No, no jak on mówi, że nie y, skacz na żółty, no to nie skacz na żółty. A jak on mówi skacz na żółty, no to wtedy nie wolno skakać też na żółty.
No. No to bez sensu to jest w ogóle.
No i jeszcze jest trzecia opcja, że, y, że zrób to, czyli też masz tego nie robić. Czyli najlepiej nic nie robić w tej grze.
Czyli nic najlepiej nie robić, bo ja nie wiem, o co chodzi za bardzo.
No, ale ogólnie no mówię, dużo osób gra w tą grę, więc chciałam sprawdzić, wy też pisaliście w komentarzach, ale na razie oceniam tą grę na dziwną grę. Ale zobaczymy, zaraz może ja to ogarnę jakoś bardziej czy coś.
<laughs> Może ty masz rację, zobaczymy, czy masz rację. Ja będę robił tak, jak ty mówiłaś.
No zobaczymy. E,
Simon said, do not grab the coin. Czyli nie biorę.
czyli nie biorę.
No dobra.
No i zobaczmy, czy...
To nie biorę.
O, tamta dziewczyna złapała końca. No i padła, widzisz? No, czyli nie biorę.
Czyli może masz rację.
Eee. No, na pewno mam rację, skoro tak długo przetrwałam. Widzicie? To nawet taki tutorial jest dla was, jeśli nie ogarniacie tej gry.
Do not stand on the corner.
No ale który corner? No bez sensu.
Czyli mamy nie stawać.
Aha!
Ja nie wiem, o co chodzi, bo ja w ogóle zszedłem.
<laughs> A ja stałam, więc gitarka.
Ja nie wiem, o co chodziło w ogóle teraz na przykład.
Dziwne to, nie?
<laughs> No.
Dobra, kolejne. O nie. Aha.
Survive, czyli muszę przetrwać to.
No, no i niby... Y, nie, ty skaczesz przez to?
No czemu nie?
Ja się boję przez to skakać, bo się rozwalę. Więc ja chodzę po prostu za tym. Patrz. O, nieźle, dziewięć sekund. No, ale jest naprawdę mega to dziwna gra. Nie wiem, kto ją wymyślił, ale spoko. W miarę popularna ona jest.
No bo to...
O, patrz, widzisz?
Ale dlaczego ja padłem?
Ha, ha, ha.
Czyli trzeba było dotknąć tego.
Trzeba było tak według tej instrukcji, a ja się bałam. Ale dobra, zobaczymy. Sprawdźmy, kto coś robi.
Bella, bo to nie jest, bo taka gra jest naprawdę, yy, wiesz, yy, jak to się nazywa? Simon Says to jest taka prawdziwa gra, to oni tylko zrobili ją w Robloxie.
No wiem, słyszałam. No wiem, rozumiem, ale ja nigdy w tę grę na żywo nie grałam.
No. Dobra, czekamy, aż się zacznie kolejna runda chyba, co?
Dobra.
Dobra.
Okej, kolejna runda, kolejne głosowanie. Ogarnęłam, że jest tutaj dwóch fanów, jest jeszcze dziewczynka i teraz Vito będzie... Nie, Vito nie będzie Simonem. Dobra, ktoś inny. Okej.
Bardzo dobrze, że nie będę.
Teraz jest moja misja taka, że mam wygrać tę grę. <laughs> Zobaczymy, czy mi się uda.
Mhm, na pewno.
Prawie już wygrałam, bo zostałam jako jedyna ze wszystkich, więc było blisko.
Ale nie dotrwałeś do końca.
Dobra, ale i tak byłam lepsza od ciebie.
No bo ja w ogóle nie rozumiem tej gry.
No dobra, czyli survive.
Czyli mam przetrwać, czy nie?
Nie, nie przetrwać. I dobra, ja nie przetrwam. Gdzie jest dziura jakieś są? Gdzie są dziury? Dobra, idę, żeby nie przetrwać.
No i padłem.
Padłam. I co?
I co? Zobaczmy.
I przegraliśmy.
No i przegraliśmy! Dlaczego przegraliśmy?
Bella, dobrze podpowiedziałaś nam.
To ja nie rozumiem tej gry w ogóle.
No czyli w ogóle nie rozumiesz jednak tego tak samo jak ja.
<laughs> To jest dziwne! Ta gra jest jakaś zhakowana. Ej, okazało się, że dobrze powiedziałam, bo my nadal żyjemy. Yy, a ja już byłam zrezygnowana.
Co mam teraz zrobić?
Nie stój na y, żółtym, czyli nie stój.
Czyli nie stój.
Czy?
Nie, nie zdążyłem! Czyli stój chyba.
A?
Nie, jednak to ja dalej nie wiem, o co chodzi.
Ja, pa... Ej, a może znowu nas przeniesie niechcący?
Nie, wydaje mi się, że nie.
Ja. Okej, kolejna rundka. Myślę, że będzie ona przedostatnia, jak nie ostatnia, bo ja już nie mam siły do tej gry.
Ostatnia, bo ja wychodzę.
Eee, pytałam na czacie widzów, o co tutaj chodzi. No i e, powiedzieli mi, że po prostu trzeba słuchać Simona. Nieważne, co on mówi, czy don't, czy do, dobra.
Nie, ale teraz nie mówi tego Simon, więc musimy zrobić to na odwrót, czyli musimy przetrwać chyba.
No to czyli tak jak poprzednio mówiłam, tak? A jak niektóre się rzeczy tam pojawiały, to czy ta, to było jakoś na odwrót. Nie wiem, nie, nie będę tego tłumaczyć, bo i tak nie zrozumiecie mojego tłumaczenia.
No bo wytłumaczyłaś całą grę i tak nikt nie wie, o co chodzi, Bella, więc...
Yy, ale bynajmniej nie wiem, czy ona troszeczkę inaczej tutaj y, działa niż ta oryginalna, nie wiem. Więc y, zobaczymy, czy po prostu każdą rundkę przetrwamy. Ja będę robić tak, jak on mówi.
Jejku! Jakie to trudne teraz.
No jest trudne.
No, no i dotknęło mnie, jakim cudem ja przegrałem od razu.
I, i wiesz...
To jest bez sensu ta gra.
Mega ciężka ona jest właśnie.
Ja nie gram nigdy więcej w życiu w to.
Zobaczymy, bo to jest naprawdę mega dziwne. Skoro on mówi nie przetrwaj, to powinnam nie przetrwać, tak? Czyli na przykład skoczyć do lawy.
Ale on teraz tego nie mówił, to po prostu było na...
O, zobacz. No i będzie tsunami.
East Coast, no teraz musisz wybrać sobie.
No i ja nic nie wybieram, nie? O i no jakimś fartem ja nie, ja nic nie zrobiłam.
<laughs> No na farcie ci się udało.
Więc na farcie, no i bardzo dobrze, chociaż dłuższa rundka będzie i coś się tu może zadzieje. Dobra, zobaczmy kolejne zadanie, co on tam wymyśli. Mi się już guziki mylą po prostu. No znowu to!
Czyli przetrwaj kulę teraz.
No przetrwaj, no dobra, okej. No nie, to jest dziwne, nie?
Przetrwaj teraz.
No, Vito, staram się, wyobraź sobie, ale te kule są cie... Mhm. Elo.
<laughs> No to nieźle ci poszło, Bella.
Jeszcze bez sensu te napisy są na dole, że to nic po prostu nie widać przez to ani kamery sobie człowiek nie może usunąć.
<laughs> No trudno, to trudno. Ale trochę pograliśmy, chyba teraz wiemy, o co chodzi przynajmniej.
Ja nie mogę! No chyba teraz, ale szczerze to ja nie mam siły po prostu na tą grę, bo ona jest jakaś dziwna.
<laughs>
Dajcie znać w komentarzach, jak wam poszło.
Zobaczymy, czy ktoś przetrwa, poczekaj. Bo może...
Czekaj i sprawdźmy.
A, przetrwała jedna dziewczyna. A tak byśmy już zagrali od razu.
Wicka py pyta. Co tam u ciebie, Vito?
U mnie w porządku.
Yy, Vito wrzucił filmik niedawno. Jeśli chcecie się pośmiać, to yy, wpadajcie na tamten filmik, bo było śmiesznie.
Ta gra mi się nie podoba.
Ja byłam też trochę śmieszna. I zobacz, i KittyBella. Normalnie ja wygrałam, widzisz? Dobra, ona wygra na bank.
No widzę.
Zobacz, jak jej dobrze idzie.
No na bank wygram, no trudno.
No, więc y, nie będziemy oglądać do końca, ale wierzę w nią.
Dobra.
Także jeśli tak czy siak filmik wam się spodobał, zostawcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem, link do gry będziecie mieli w opisie. Wpadajcie również na Bella Style, a ja się z wami żegnam i widzimy niedługo w kolejnym odcineczku.
Pa pa!
Pa, pa!